Dawid Wrona i na pewno daleki wyrzut w kierunku pola karnego. Wrona. Iwan za siebie niestety i nie zdążył Bartek Nowakowski. Ale jeszcze, jeszcze. O, mamy tutaj przed sobą trenera Myszkowa. Jeszcze lewa strona. Nowakowski. No i jak to mówią bramkarze, piłka na dachu. To, co umie i lubi.
Zaznaczony numerem pięć w drużynie gości.
Daleki wyrzut w kierunku pola karnego. Wysoko, ale tam Myszkowianie. Hat.
Oj, spalony.
Ale chyba pozycja spalona, tak.
Spalony, tak, tak, tak.
Korzystnie dla nas.
Jest. I ruszają Myszkowianie. Paweł Marchewka ma trochę miejsca na lewej stronie, jest Dominik Marek. Piłka właśnie do Dominika. Dominik yy, odgrywa z powrotem do Marchewki. Uderzenie Marchewki przechodzi koło lewego słupka yy, bramki yy, Piotra Adamka.
Adamka. Absorbuje uwagę. Ale to chyba tylko na tym polegało. Daleko i za daleko. Kejspa.
Przeciąg, przeciągnięta ta piłka
Jakub Kasprowski. Jeszcze przypadkowo i jest jeden do zera. No, ale tym razem nie głową, a nogą.
Numer osiemnasty w zespole gospodarzy Mateusz Iwan.
Mateusz Iwan. Mamy ósmą minutę spotkania i
Bramka.
do tego już bardzo dobrze grających w piłkę.
dośrodkowanie. Drugi rzut rożny. Tym razem Iwan Hat. I tak jest.
I kolejny, kolejny rzut rożny dla drużyny Unii Kosztowy.
Jeszcze po nodze. Tym razem
Dominika Marka, ale miał dużo szczęścia Dominik, że nie wykorzystali tego gospodarza. Ta dobra piłka w kierunku Krzyśka Małolepszego, jest Krzysiek. No wydaje się, że rzut karny dla Myszkowa. Mateusz Skibiński już gotowy do strzału, bierze rozbieg. Skibiński i bramka dla M K S-u Myszków. I w dwudziestej minucie mamy remis jeden do jednego.
Dwudziesta minuta spotkania, grający z numerem osiemnastym Mateusz zespołu Myszkowa.
piłka tym razem nie dotarła do Iwana. Taka przebitka niepotrzebna. Można było tę piłkę przyjąć. Malik.
Bardzo, bardzo złe.
Hat. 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 Troszkę uciekła piłka Hatowi. Wtoczy się? Tak, wtoczyła się. Brawo, Jakub, brawo. Dwa do jednego.
Grający z numerem osiem w zespole gospodarzy Jakub Hat.
No i tak jak mówiłeś przed chwilą, gra Myszków, a to Unia strzela.
Bramka na dwa jeden.
I to bramka do szatni, czterdziesta
czterdziesta
No co?
czwarta minuta.
piąta minuta spotkania.
Już gwizdek sędziego.
cztery Oktawian Obuchowski.
Uderzenie Obuchowskiego po
No i ta
I w
murze.
piłka po koźle, ale w rękach Piotra Adamka.
bramce Piotr Adamek w zespole.
A rozpoczęła się już osiemdziesiąta minuta dzisiejszego spotkania. W dalszym ciągu gospodarze Unia Kosztowy prowadzą z M K S-em Myszków dwa do jednego.
Matera daleko na drugą stronę, ale jest tam wolny.
Oj, świetna sytuacja gospodarzy. Wolny nie trafił czysto w piłkę i o wielkim szczęściu muszą yy, mówić myszkowianie. Że...
I od razu wprost w ręce Bartosza Kucharskiego.
No i daleki wykop Bartosza Kucharskiego.
Hat. Rak strącił tę piłkę w kierunku Wrony. Wrona przyjął. Wolny. Troszkę przytrzymywany był wolny, ale to nie poskutkowało użyciem gwizdka przez sędziego. Wrona. Wrona do wolnego. Wolny. Wolny z Wroną. Wolny, wolny, szesnasty metr, wolny. Jest trzy do jednego. Maciek Wolny. trzy do jednego i bramka do szatni.
W tym momencie właśnie sędzia główny spotkania kończy mecz w Mysłowicach i gospodarze wygrywają trzy do jednego.